How you doing, big time Dziki Chili Babyface Alpha Dog? Wątróbka wieprzowa Big Time. Wspaniały kawał mięsa, proszę Państwa. Jeden chyba z najtańszych, jaki obecnie można dostać. Kroję sobie w takie plastry z starodawnym nożem. Pewnie pamiętacie jeszcze z dawnych filmików. Troszeczkę uzyskamy tutaj więcej powierzchni. Proszę bardzo. Coś takiego. I jeszcze więcej powierzchni. Podobno powinno się zalać wątrobę wieprzową mlekiem, więc będzie lepsza. Dobra, zalewamy, żeby to wszystko się zakryło. Jest bosko. I teraz wchodzi to do lodówy na całą noc. Jutro będzie obiad. Ziemniaki się gotują, proszę Państwa. Mam tutaj sporo cebuli i kroimy to w pióreczka. Szybkie tempo, nie oszczędzamy się. Piękne. Liczy się tempo, cebuli będzie dość sporo. No nie będzie smażono tak jak może zwykle, tylko to będzie karmel, czyli karmelizacja. Zimna patelnia i olej. Masło. Musi być dobre masło. I wjeżdżamy z cebulą. Tutaj wszystko jest na razie zimne, czyli będzie fajna zabawa od podstaw, od zera. Od razu można to posolić, gruba sól, grube ziarno. Sporo tego jest, wydaje się naprawdę, później się to zredukuje. Na ogień, na moc zaczynamy zabawę. Wątróbka spędziła noc w kąpieli, można powiedzieć, takiej mlecznej, tylko nie pijcie tego mleka, będę wylewał. Odlewamy. Odcedzona, przekładamy. Bosko. Cebulka tak wygląda, od was zależy jaki stopień. Ja ją jeszcze dopracuję, żeby była super miękka, skarmelizowana. Można dolać trochę wody. Cyk. Tutaj się wszystko połączy i uwaga, przykryć. Pracujcie nad cebulą poważnie. Dajcie dużo miłości, a ona się wam na pewno odwdzięczy. Zapraszam. Kilka podlewań wody, zakrywanie, sprawdzanko, mieszanko. Wychodzi taka emulsja piękna, cebulowa. To nie jest maksymalny karmel, ale już możemy się zastanawiać nad ściągnięciem. Cebulka jeszcze będzie pracować. Na razie zjazd. Czysta patelnia, olej. Masełko oczywiście. Rozpuszczamy to wszystko. I wątróbeczka. W mące. Trochę otrzepiemy. Chodzi. Niedoceniana wątroba wieprzowa. Ja na przykład uwielbiam. Fani prosili mnie, żebym to zrobił. I na masełko.
Zaraz będziemy dodawać cebulkę i się jeszcze tym wszystkim bawić. Jest pięknie. Cebula wraca. Przykrywamy to wszystko. Super. Cebula przykryła wątrobę. Dolewam trochę wody. Pach. To będzie fajna praca i przykrywam. Chodzi mi o coś takiego. Wspaniała wątroba. Przeszła cebulą sosy. Tutaj wszystko jest dopracowane. Zapraszam. Piękne. Oprócz tego ogórki oczywiście kiszone, papryka konserwowa i ziemniaczki pire. Cebuleczka jeszcze tutaj, ona jest dopracowana. Jeszcze kawałeczek wątróbeczki. Nie zapominajmy również o ziemniaczkach. One też dostaną tego dobra. Proszę Państwa, pamiętamy o bardzo ważnej rzeczy, jeśli chodzi o wątrobę. Solimy na samym końcu ziemniaczki, to wszystko też. Myślę, że jeszcze oczywiście obowiązkowo pieprz. I zaraz testujemy. Test żarcia, jak to wygląda. Wspaniale, uwaga.